Siemanko, witajcie z tej strony Mati X D, witam Was na moim kanale, a dzisiaj kolejny eksperyment. Co będzie nam potrzebne? Pieprz, talerz, płyn do mycia naczyń i troszeczkę wody. Pierwszy krok, wlewamy wodę na talerz, dosypujemy troszeczkę pieprzu. Okay. Maczamy palec w płynie i zobaczcie, co się stanie z naszym pieprzem. Jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda, więc dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Pa!